Na pogrzebie Krzysztofa Krawczyka siedemdziesiąt cztery litry w Grotnikach obecny był premier Mateusz Morawiecki pięćdziesiąt dwa litry wraz z żoną Iwoną.
W sobotę, dziesiątego kwietnia, miały miejsce uroczystości pogrzebowe słynnego muzyka Krzysztofa Krawczyka.
W czasie mszy żałobnej został odczytany list od prezydenta Andrzeja Dudy, głos zabrał także minister Piotr Gliński.
Wiadomość o śmierci świętej pamięci Krzysztofa Krawczyka głęboko mnie zasmuciła.
Odszedł wspaniały artysta, który swoimi dokonaniami zapisał własny, odrębny rozdział w historii polskiej muzyki.
Jego piosenki znają na pamięć miliony Polaków. Wpadających w ucho melodii zebrało się tak wiele, że nawet tych najważniejszych nie sposób wymienić jednym tchem.
Wykonywane przez Krzysztofa Krawczyka utwory wciąż zdobywają serca nowych słuchaczy.
Łączyły i nadal łączą całe pokolenia, brzmiał fragment listu Andrzeja Dudy, odczytany w archikatedrze.
Z kolei na cmentarzu pojawił się premier Mateusz Morawiecki w towarzystwie żony.
Dziś stoimy przy trumnie wielkiego piosenkarza, człowieka, który był legendą już za życia, powiedział biskup Antoni Długosz, wieloletni przyjaciel zmarłego artysty.
Kapłan podziękował wszystkim osobom, które uczestniczyły w ostatnim pożegnaniu.
Chciałbym jeszcze raz w imieniu żony Krzysztofa, Ewy, i jego syna Krzysztofa Juniora, brata Andrzeja złożyć staropolskie Bóg zapła wszystkim, którzy Krzysiowi oddali ostatnią posługę.
Niech Bóg wam stokrotnie wynagrodzi. Także Andrzejku, dzięki za stałą obecność w życiu Krzysztofa.
Bóg zapłać, powiedział. Premier Morawiecki przyjechał na cmentarz w Grotnikach wprost z Wawelu, gdzie odbyły się uroczystości związane z jedenastą rocznicą katastrofy smoleńskiej.